Wy jesteście szaleni. Nie macie nawet sprzętu. C czym czym usuniecie ciążę? Tym sierpem. Zostajesz aresztowany za publiczne zniesławianie osób trzecich. Proszę mi wybaczyć za niego, takich z brakiem kultury jest coraz więcej. Tak oto nasz strażnik Bucyfał zaczął aresztować wszystkich ludzi, jakich napotkał. Siedzimy sobie na ławce, co? A pozwolenie mamy? Mnie nie oszukasz! Dobrze wiem, że jesteś kryminalistą! Gramy sobie na lutni? A wiesz, kto jeszcze gra na lutni? Kryminalista! Tylko jedna osoba może celować z łuku do ścierwojada! Kryminalista! Jesteśmy beznadziejnym bossem, co? Zupełnie kryminaliści! Ostatni raz się pytam: masz pozwolenie czy nie? Przecież ty pochodzisz z innej gry! Kryminalisto! Dzień dobry, poproszę pół kilo cukru. Przykro mi, ale zapas cukru się skończył. Proszę przyjść jutro. Jak to kurwa jutro? Ja chcę dzisiaj nabić się herbatki! A herbatka bez cukru to gówno! Dawaj mi tu cukier, już! Garąd, ty sukin, synu, popełniłeś poważny błąd odmawiając mi cukru. A teraz gadaj, gdzie on jest. Prędzej skisnę, niż wyjawię ten sekret. Gadaj, albo każę cię powiesić za jaja. Nigdy. Po raz ostatni grzecznie pytam: Gdzie trzymasz cukier? Za samatą. Wiesz co? Nie chcę cię zabijać, ale dowódca kazał mi zdobyć twój język, więc pozwól, że go odkroję. Pomyśl tylko, ja dostanę nagrodę, a ty przestaniesz wreszcie gadać. Ale ja być przyjaciel, nie chcecie ci rozlewu krwi! A wcale że nie! Słucham? Przyszedłem cię pokonać, Beliarze! Dość pomiatania nami! Zwykru! Do kąta! Cholerny Beliar. Znowu każe mi iść do konta. Zaraz, zaraz! Co ja robię! Przyszedłem cię tu pokonać, Beliarze! Dość pomiatania nami! Nami! Przecież, Przecież jesteś tu za! Przyjrzyj się uważnie, Beliarze! To możesz teraz iść i... A mogę udawać, że jestem superbohaterem? Jeśli chcesz. A mogę trzymać cały czas te pochodnie? Wie kapitan, to doda dramaturgii. Skoro to konieczne. A mogę dramatyzować i mówić, że wszyscy zginiemy? Yy, to nie jest chyba dobry pomysł. Wszyscy zginiemy! Ale nie martwcie się! Bo człowiek nie to peszczuwa! Nie jestem pewien, czy mi, aby nie wciskasz kitu, bo tak. Zamknij Mordeli! To na tysiąc miliardów procent zrobił Gomez. Zajebany Gomez i nikt inny. To nie Lares, to nie Iberion, to nie Kur tylko ten zajebany Gomez ze starego, zajebanego obozu. Różmy dupsko i skopmy mu jajca, zamiast przeciągać do bólu ten kabaret, okej? Okay? O, Rick ma rację. ruszcie jajca i skopcie ci mezowi dupę. Możesz zacząć skakać. E, skakać? Ja, ja mam lek wysokości. Nie cię szlak, ty przeklęty soku bananowy! Dor j. Czego? Zimno! Czy nie mógłbyś? Nie. D-dobrze, do to-to-to ja tu to zamarzę mam. Jedna cholerna bestia mnie. Przyjmuje zaręczynę. Nie, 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 nie nie mogę się doczekać nocy pośrubnej. Co płacicie za tą zniewagę? Ofiara, krew, rzeź, tak! Wyżniemy was w pień na cześć naszego pana!